Dzień dobry, dzieciaki. Widzicie już okładkę kolejnej części przygód Fenka. Ta część zatytułowana jest Duma. Co to jest duma? Myślę, że starsze dzieci już wiedzą. Nie każdy potrafi dokładnie wyjaśnić, ale w wyjaśnieniu, cóż to jest duma, na pewno pomoże nam posłuchanie i zrozumienie tej historyjki, bo to dosyć fajna sprawa i myślę, że bliska niejednemu z Was, dzieci. Tak więc posłuchajcie. Fenek siedzi w swoim pokoju, a wszędzie wokół niego leżą małe i duże kartony. Jak to przykleję tutaj, a to tutaj, hmm, to na pewno się uda. Mruczy sobie pod nosem i ustawia jeden karton na drugim. Ciekawe, co takiego buduje Fenek, prawda? Tu musiałbym wyciąć okno, ale ten karton jest taki okropnie twardy. Fenek wzdycha i odkłada nożyczki na biurko. Głupie kartony! Nic się nie da z nich zrobić. Złości się ogromnie. Zdarza się i tak. Co słychać, Smyku? Do pokoju zagląda tato. Fenek zrywa się z miejsca i próbuje zasłonić cały ten bałagan. Nic, nie robię nic specjalnego, woła do taty. Aha, nic. Tata kiwa poważnie głową, a mnie się zdaje, że jednak robiłeś coś fajnego. Może ci jednak pomogę? Nie możesz, ja muszę sam. Chłopiec się denerwuje. Nie wie, jak zbudować z kartonów rakietę, ale wcale nie chce, żeby mu ktoś pomagał. Jest już na tyle duży, że musi poradzić sobie sam. Niech tata lepiej idzie pomagać Feni, bo jest jeszcze mała i niewiele potrafi. No dobrze, już sobie idę, ale jeśli będziesz mnie potrzebował, to zawołasz, tak? Dopytuje się tata. Fenek kiwa głową, ale wcale nie ma zamiaru nikogo wołać. Ma klej, taśmę klejącą, dużo srebrnej folii, kolorowy papier, nożyczki. Jak zbuduje już rakietę, ozdobi ją tym wszystkim i będzie najpiękniejsza na świecie. Tylko jak się za to zabrać?
Żeby te kartony bez przerwy nie spadały. Nie da się ich posklejać. Bez sensu taka zabawa. Chłopiec siedzi na krześle, ma naburmuszoną minę. Wszystko idzie inaczej, całkiem inaczej niż chciał. Mogę wejść? Tata pyta zza drzwi. Wiem, że nie chciałeś pomocy, ale może się jeszcze zastanowisz. Jak byłem w twoim wieku, to uwielbiałem budować różne konstrukcje z kartonów i trochę mi żal, że już jestem na to trochę za duży. Pozwolisz mi spróbować, czy jeszcze coś potrafię, pyta tata. Jak chcesz, Fenek wzrusza ramionami. To miała być rakieta, ale nic mi dzisiaj nie wychodzi. Ja już wcale nie chcę budować, buduj sobie sam. Tata bez słowa bierze największy karton i ustawia go na środku dywanu. W takim razie może to będzie podstawa rakiety, mówi. Czy możesz mi podać te dwa wąskie pudełka? Zrobimy z nich silniki. Fenek niechętnie schodzi z krzesła i podaje tatusiowi kartony. Przytrzymam je, a ty weź taśmę klejącą i mocno je przyklej, proponuje tata. Fenek bez słowa rozpoczyna sklejanie. Coś takiego! Tym razem nic się nie przewraca. Nie umiałem tego skleić sam, tłumaczy tacie. Ciągle się wszystko rozwalało. Specjaliści, którzy budują prawdziwe rakiety, też zawsze pracują razem, w zespole. Tata się uśmiecha. Teraz musimy dodać następne pudło na górę, ale tam musi być okrągłe okienko. Fenka zaczyna cieszyć wspólne budowanie. Tylko że ten karton jest taki twardy, że nie umiem w nim wycinać, narzeka chłopiec. W takim razie narysuj, jaki duży ma być ten otwór, a ja go wytnę. Tata bierze do nożyczki dla dorosłych i po chwili okienko dla astronauty jest już gotowe. Jeszcze tylko kilka części i rakieta jest już skończona. Fenek pracowicie okleja ją folią, teraz wygląda całkiem jak prawdziwa i pięknie błyszczy z daleka. Zrobię jeszcze wzorki z kolorowego papieru, mówi nasz bohater i zabiera się za wycinanie. Kolorowy papier nie jest taki twardy jak karton, więc wszystko udaje się znakomicie. Mamo, Feniu, chodźcie zobaczyć naszą rakietę, woła uszczęśliwiony chłopiec. Jaka piękna! Mama ogląda dzieło z podziwem, a Fenia nieśmiało dotyka rakiety paluszkiem. Lubi wszystko, co ładnie błyszczy. Możesz być z siebie naprawdę dumny, mówi tata poważnym głosem. O tak, my też jesteśmy z ciebie dumni. Świetnie ci poszło, dodaje mama.
Wcale nie, bo sam nie umiałem sobie z tym poradzić i tata musiał mi pomóc. Fenek kręci głową. Jestem jeszcze za mały i wszystko ciągle mi się psuło. Dlatego ważna jest współpraca. A ty na początku byłeś zbyt dumny, żeby prosić o pomoc. Wyjaśnia spokojnie tata. Fenek się denerwuje. Nic już nie rozumiem. Mówicie mi, że mogę być z siebie dumny, a potem mówicie, że byłem za bardzo dumny. To jak to w końcu jest? Mama kuca przed Fenkiem i głaszcze go po głowie. Posłuchaj, kochanie, są takie słowa, które brzmią tak samo, ale znaczą coś całkiem innego. Na przykład zamek może oznaczać ten w kurtce, albo ten z piasku, albo pióro ptasie i wieczne pióro do pisania. Tak samo jest z dumą. Możesz być dumny, czyli myśleć, że ze wszystkim dasz sobie radę sam i że to wstyd prosić o pomoc. Ale też możesz być dumny z siebie, czyli cieszyć się, kiedy coś ci się świetnie udało, tłumaczy tatuś. A my jesteśmy dumni z ciebie i z Feni, że mamy takie fantastyczne dzieci, które już tyle potrafią. Dodaje mama i wszyscy mocno się przytulają. To już koniec tej historyjki. Dobrze, że Fenek miał takiego tatę, który na niego zaglądał i oferował mu pomoc. Dobrze, że Fenek umiał tę pomoc przyjąć, bo skończyło się to zbudowaniem wspaniałej rakiety. Zobaczcie, tutaj są pudła. Pudła to są wspaniałe materiały do zabawy. Kartonowe pudła mogą służyć nam do zrobienia różnych fajnych rzeczy. Domku dla lalek, pralki, kuchenki. Możemy także zrobić z nich jakiś pojazd. Z dużych pudeł możemy zmontować piękną kryjówkę, do której każde z nas się będzie mogło chować. Wszystko zależy od waszej pomysłowości oraz pracowitości. Ciekawe, jak sobie z tym wszystkim poradzicie. To już jest na dzisiaj wszystko. Życzę Wam wspaniałego dnia, a także chciałabym, byście zadzwonili do babci i dziadka i powiedzieli im, że bardzo za nimi tęsknicie. Albo do koleżanki czy kolegi. A teraz już pa!